Witajcie w świecie, gdzie kontrola nad finansami staje się kluczem do wolności. Czy marzycie o stabilności, realizacji celów i spokojnej przyszłości? To wszystko jest w zasięgu ręki. Dziś pokażemy Wam 5 prostych nawyków finansowych. Wprowadzenie ich w życie może całkowicie odmienić Waszą codzienność i otworzyć drzwi do nowych możliwości. Pierwszy nawyk to fundament, regularne oszczędzanie. Nie musisz odkładać fortuny od razu. Zacznij od małych, ale konsekwentnych kroków. Ustaw automatyczny przelew na konto oszczędnościowe zaraz po otrzymaniu wypłaty. Nawet 10% Twoich dochodów to doskonały początek. Zobaczysz, jak szybko te kwoty zaczną rosnąć. Pamiętaj, że każda złotówka odłożona dziś to potencjalna wolność jutro. Buduj swoją poduszkę finansową, która zapewni Ci spokój w nieprzewidzianych sytuacjach. Długi to ciężar, który spowalnia Twoją finansową podróż. Drugi nawyk to aktywne zarządzanie zadłużeniem. Skup się na spłacie najdroższych długów, takich jak te z kart kredytowych. Stwórz plan spłaty i trzymaj się go konsekwentnie. Unikaj niepotrzebnych zobowiązań. Zastanów się dwa razy, zanim weźmiesz kolejną pożyczkę. Wolność od długów to prawdziwa finansowa ulga i ogromny krok naprzód. Pozwoli ci to swobodniej dysponować swoimi pieniędzmi. Twoja największa inwestycja to ty sam. Trzeci nawyk to ciągłe poszerzanie wiedzy finansowej i rozwijanie umiejętności. Czytaj książki, słuchaj podcastów, uczęszczaj na kursy. Im więcej wiesz o finansach, tym lepsze decyzje będziesz podejmować. Inwestuj w edukację, która zwiększy twoje zarobki i otworzy nowe perspektywy zawodowe. Wiedza to potęga, a w świecie finansów to także klucz do bogactwa. Nie przestawaj się uczyć. Czwarty nawyk to świadome zarządzanie pieniędzmi poprzez budżetowanie. Zasada 50, 30, 20 to świetny punkt wyjścia. 50% dochodów przeznacz na potrzeby, 30% na przyjemności, a 20% na oszczędności i spłatę długów. Śledź swoje wydatki, aby wiedzieć, dokąd płyną twoje pieniądze. Budżet to nie ograniczenie, lecz narzędzie, które daje ci kontrolę i pozwala realizować cele. Dzięki niemu zobaczysz, gdzie możesz zaoszczędzić i jak efektywniej wykorzystać swoje środki. Piąty nawyk to proaktywne poszukiwanie możliwości zwiększenia swoich dochodów. Nie polegaj tylko na jednej pensji. Rozważ pracę jako freelancer, sprzedaż produktów online czy rozwijanie pasji w dodatkowe źródło zarobku. Dodatkowe dochody przyspieszą realizację Twoich celów finansowych. Dadzą Ci większą elastyczność i bezpieczeństwo. Pamiętaj, że każda dodatkowa złotówka to krok bliżej do finansowej niezależności. Te 5 prostych nawyków finansowych ma moc, by całkowicie odmienić Twoje życie. Oszczędzanie, unikanie długów, inwestowanie w siebie, budżetowanie i szukanie dodatkowych dochodów to drogowskazy do sukcesu.
Zacznij już dziś. Nie czekaj na idealny moment. Twoja przyszłość finansowa zaczyna się teraz. Podejmij działanie i zobacz, jak twoje życie zmienia się na lepsze. Odkładając codziennie plany na przyszłość, nigdy nie zrobisz kroku naprzód. Małymi kroczkami możesz zbudować pełną niezależność finansową.